Siemano. Pewnie każdy z Was, który posiada 300M, zastanawia się, gdzie jest kurwa akumulator. Otóż to pytanie jest bardzo proste. Wystarczy ściągnąć dolot powietrza. Jakoś go tu wyciągnąć. Ciężko, bo ciężko. Mój akurat jest obłożony styropianem.
Coś kurwa nie idzie.
I zobaczymy akumulator, ale z tej strony go nie wyciągniemy. Bo twórcy tego samochodu stwierdzili, że po co zrobić to łatwo, żeby go wyciągnąć sobie z góry.
Tam jest.
Nie! Otóż spójrzcie sobie tutaj. Trzeba go wyciągnąć stąd. Tu jest taka zaślepka, którą się ściąga. Może teraz jej dobrze nie widać, ale stąd trzeba go wyciągnąć. Tylko że to też nie jest takie proste. Twórcy tego auta przewidzieli, że trzeba ściągnąć koło. Ja robię to tak, że podkładam sobie lewarek, podnoszę go do góry, wysuwam sobie akumulator i on spada na ziemię. Aczkolwiek no, może nie jest to jakieś super rozwiązanie, bo jak widać to mocowanie akumulatora, tutaj jest komputer jeszcze, jest tutaj. Dlatego trzeba też mieć długą grzechotkę z przedłużką, najlepiej łamaną. No i wtedy można właśnie wyciągnąć akumulator, wysunąć go sobie. Oczywiście z tej perspektywy trzeba też ściągnąć klemy, no bo stąd go nie ściągniemy z nadkola. No i wysunąć go, wrzucić na ziemię i tyle. Jeżeli ktoś by chciał ładować akumulator bądź spróbować sobie na przykład odpalić na kable, no to spokojnie bieguny są wypuszczone. Tutaj jest plus, tutaj jest minus. Także spokojnie można sobie...
A minus zawsze można pociągnąć od masy silnika, tudzież od dowolnego metalowego elementu, więc
Dokładnie tak.
najważniejszy byłby plus.
Więc akurat z tym też problemu nie ma. Kwestia tylko tego, że tak, dolot ściąga się bardzo ciężko, wkłada się jeszcze gorzej. On nie chce wchodzić w swoje miejsce, no bo tutaj wiadomo, wszystko odbija. Najlepiej było ściągnąć sobie tutaj opaskę, wyciągnąć cały filtr, włożyć filtr i dopiero wtedy go montować z powrotem. Jak już przeskoczy przez budę, o, właśnie tak, no to wtedy sobie go wsuwamy tu w miejsce. Tutaj jest takie miejsce, gdzie on sobie skoczy, o, pyk, no i jest zamontowany. I tak to właśnie wygląda, drodzy posiadacze M-ki.